Moi drodzy, dzień dobry. Po wielkim otwarciu i po pierwszym miesiącu funkcjonowania jedynego w Polsce takiego kompleksu Alpina Garage Service and Care nadeszła pora, abyśmy zaprezentowali tak naprawdę, czym dysponujemy, omówili kilka szczegółów i pochwalili się pewnymi rzeczami, pewnymi udogodnieniami, które posiadamy dla Was, dla naszych klientów jako jedyni w Polsce. Za mną znajduje się kontener, w którym stoi Alpina B3 G20. Trafiła tutaj w piątek, przed nią stał duży Fiat. Proszę zobaczyć. Dobraliśmy oświetlenie w ten sposób, aby podkreślić to miejsce, o którym zawsze marzyłem, czyli kontener przeszklony, a w środku Alpina. Budynek zaadoptowany przez nas, utrzymany w stylu barw Alpina Garage. Czcionka również jest dobrana. Jest to dokładnie mówiąc kontynuacja czcionki, którą projektowałem logo, więc dokonaliśmy remontu, pewnych zmian i całość wyszła dokładnie tak, jak widać za moimi plecami. Zapraszam Was do zewnątrz. Zapraszam Was do wewnątrz. Zapraszam serdecznie. Pierwszym pomieszczeniem, które chcielibyśmy Państwu zaprezentować, jest to nasza recepcja. Przed nami znajduje się wielka lada mięsna, przy której pracuje Iza, nasza wspaniała Iza. Pewnie co Iza sobie tam wpisuje?
Zlecenia.
Zlecenia. Iza wpisuje zlecenia. Stanowiska komputerowe, tam jest stanowisko dla Cezarego, tutaj pracuje Sebastian, a tam pracuje tu ktoś, który nie włącza na nagrywanie. Tutaj mamy strefę dla klientów, możecie się napić kawki, herbatki. Lodówka wypełniona jest po brzegi napojami znanych marek, więc oczywiście napoje są bezalkoholowe, więc również można się napić. Nad fotelami znajduje się jeden z dwóch obrazów wykonanych przez mojego wujka. Obraz przedstawia Burkharda Bovensieppena oraz jedną z pierwszych Alpin i budynek. Jeden obraz wisi tutaj, drugi obraz jest w tym momencie u rodziny Bovensiepenów. Na drugiej ścianie wisi kurtka limitowana numer 21 z 200, którą udało mi się wyszarpać z Alpiny. Dobra, dostałem cynę, że jest i jeszcze mogę jedną dostać. Tutaj mamy ekspozycję marki Alpina i możemy sobie wybrać, kupić. Mamy Dziezima, mamy skrobaczki, mamy breloczki, mamy karty na 60-lecie, bańki w tym momencie również mamy, można też zakupić na choinkę i wiele, wiele, wiele innych. Po lewej stronie mamy lifestyle, mamy lifestyle Alpina Garage, mamy lifestyle BMW, mamy lifestyle Alpinę i nasze kubki, czapeczki i tym podobne rzeczy. Zapraszam Was dalej.
Jak widzicie, z góry patrzy na nas nosek od BMW Alpiny B5 modelu E60. No tak akurat sobie tam zawisnęła i według mnie bardzo fajnie się prezentuje. Tutaj mamy toaletę dla klientów. Toaleta utrzymana w naszym stylu, czyli zielono, niebieskie barwy. Nie ma żaluzji, ponieważ żaluzja, nikt nie wie, jak to się stało. Zamiast tak, została zamówiona tak, więc musimy improwizować. Felgi Schnitzla, czyli AC Schnitzer. Zapraszam na górę. Tadam. Po prawej stronie silnik V12. Nie jest to silnik z Alpiny. Kolektory są oryginalne z Alpiny. Niestety silnik, nawet uszkodzony silnik z Alpiny, nie jest możliwy do kupienia. Po lewej stronie obrazy przedstawiające Alpinę B5 GT. Zdjęcia zostały wykonywane w Kalwarii Zebrzydowskiej, nieopodal naszego kompleksu tutaj również. Wychodzimy, proszę Państwa, na pierwsze piętro i przed nami pomieszczenia socjalno-pracownicze. Tutaj nie będziemy wchodzić, nie będziemy zwiedzać, ponieważ nie ma za bardzo co. Silnik M47, jest to prawdziwy silnik, wyczyszczony, zrobiony do niego specjalny stojak. Po lewej stronie klasyczny dekor z lat 70., 80., który królował na Alpinach na takich modelach jak E23, E24, E28, a i również E12. Emblematy Alpiny, które kiedyś pozbierałem, są to oryginalne emblematy. No, musimy odkręcić i wyczyścić. Kierownica, w ogóle generalnie pierwsze piętro poświęcone jest w całości dla Alpina Classic. Kierownica jest tutaj, mamy oryginalny dywanik z 1991 roku z modelu E36, oryginalna felga. Tutaj mamy dla kontrastu dywanik z E46, mamy dekiel od silnika M20, tutaj życzenia od Andrasa Bovensipena, gdy odbierałem moją Unikę, czyli B7. Pamiętajcie, że Alpina to również wina. I tutaj mamy skrzyneczkę wprawdzie pustą, ale jest to również skrzynka, którą dostałem z winami. Alpina słynie z wyselekcjonowanych win różnych gatunków w cenach różnych, nawet bardzo różnych, nawet w takich, które mnie potrafiły Przepraszam, wywalić z butów. Moi drodzy, znajdujemy się na drugim piętrze i tutaj znajduje się wszystko to, co możemy zaoferować naszym klientom. Mam na myśli udogodnienia i to, czym chcielibyśmy się pochwalić w Polsce i to, co nas odróżnia w Polsce od innych serwisów i warsztatów motoryzacyjnych. Zapraszam. Tematyczne filmy. Chodźcie ze mną. Zapraszam Państwa serdecznie do strefy dzienno-dziecięcej. A w międzyczasie po mojej prawej stronie fototapeta przedstawiająca silnik V12 o pojemności 6 litrów z Alpiny E38. Strefa dzienno-dziecięca. Co tutaj chcielibyśmy Państwu zaoferować? Proszę zobaczyć. Mamy dla dzieci multimedialne, aktywne, edukacyjne gry i zręcznościowe. Każde dziecko w przedziale wiekowym 2-7 znajdzie tutaj coś dla siebie. Mamy symulator gier. Grałem bardzo fajnie. Do dyspozycji dzieci biurka, możemy pomalować, możemy popisać, a możemy również sobie rozwiązać krzyżówkę. Oczywiście standard, czyli telewizor, gry i bajki. Mamy również Hot Wheelsy. Możemy usiąść na fotelu zaprojektowanym dla Państwa przez nas. Jest to fotel zrobiony z BMW E60. Fajnie, bardzo wygodnie w ogóle jest tutaj. Przede mną pulpit multimedialny dla dzieci w przedziale 4-12, 4-16. W co byśmy sobie zagrali? Bobran, ok. Czyli tutaj, proszę Państwa, mamy takiego Mario Brosa. Mario Bros. A jeśli chcielibyśmy się przejechać, bądź zrobić sobie przejażdżkę po mieście, odpalamy nasze BMW serii 5. O rany, 640 tysięcy na blacie. Klimatyzacja, nawiew i, moi drodzy, jedziemy.
Dobra. A gdy chcemy sobie przeprostować kości, możemy uciąć sobie również tutaj drzemkę. I moi kochani, podsumowując, w pokoju dzienno-dziecięcym mamy do dyspozycji tablice multimedialne, mamy symulator, mamy biureczka, telewizor, Hot Wheelsy, bajki, wygodny fotel, multimedialną tablicę w postaci stołu, na której mamy około 1000 gier, w przedziale dla dzieci 4-12, deska rozdzielcza od BMW serii 5, jeżeli chcielibyśmy się gdzieś przejechać. Zapraszam Was serdecznie dalej. Przed nami pokój, przed nami strefa chill out. Akurat nikt w tym momencie nie pracuje. Zapraszam, chodźcie. Jeśli nasz samochód ma wymieniony olej, wymienione klocki, jest na detailingu, możemy zamknąć się w tym pomieszczeniu i w ciszy i spokoju popracować. Ja akurat również mam dzisiaj bardzo dużo maili. A ja co zejdę na dół, to zaraz Czarek coś ode mnie chce. Mam tutaj ciszę i spokój, więc popracuję, dopóki mnie ktoś nie znajdzie. Bardzo lubię posłuchać dobrej muzyki, więc czas umilą mi głośniki Klipsch. Mini muzeum. Jeśli chcielibyśmy zasięgnąć troszkę wiedzy na temat marek Mercedes, Porsche, oczywiście Alpina, M-Power, Hartge, Schnitzer, König i inne, Brabus, Audi, zapraszam serdecznie, można poczytać, można się troszkę dokształcić, podotykać i pomacać prawdziwe silniki BMW. Jest to silnik M20, silnik M30, sprawdzić, jak to było w tamtych latach, jak silniki wyglądały, a jak wyglądają teraz. Jakie to były proste konstrukcje i niezawodne. Kolejne ciekawe udogodnienie dla naszych klientów jest to strefa gamingowa.
Dann zu einem Tankstopp kommen. Die Porsche könnten mindestens 1 Millionen fahren. Und hier wird sich mit Sicherheit einiges entscheiden.
W pokoju gamingowym, który mamy do Państwa dyspozycji, oferujemy przejażdżkę, a powiedzmy na Nordschleife, na naszym profesjonalnym symulatorze. Niezliczona liczba samochodów, torów, cokolwiek zapragniemy, to możemy się przejechać. Sobie powycinasz. Również do Państwa dyspozycji posiadamy PlayStation 5 z grami takimi na przykład jak FIFA, również rejsy, wyścigi samochodowe, wygodna kanapa, Nagłośnienie, a na ścianie moja niuńka, a za mną szkic toru Nordschleife. Powiem szczerze, że po miesiącu funkcjonowania Alpina Garage Service and Care jest to najbardziej uczęszczany pokój przez osoby w przedziale 20-40, które przyjeżdżają na usługi, na krótkotrwałe usługi, na krótkie, w miarę krótkie usługi, na usługi trwające godzinę, dwie do naszego serwisu. A już teraz zapraszam Was w ręce Cezarego, który oprowadzi Was po części serwisowo-detailingowej i zapozna Was z naszą ofertą, sprzętem i tym, czym możemy się pochwalić w naszym kraju. Dziękuję Państwu uprzejmie.
Jako że Wojtek przedstawił Wam część biurową i zaplecza, ja pokażę Wam wszystko od środka, czyli od części serwisowej. Co można u nas znaleźć na serwisie? Znajdują się u nas stanowiska serwisowe w ilości 6 sztuk. Mamy stanowiska dwukolumnowe, czterokolumnowe oraz mobilne. Do tego mamy dwa stanowiska wulkanizacyjne, również mobilne. Co jeszcze znajdziecie u nas na serwisie? Przede wszystkim całe zaplecze elektromechaniczne, gdzie urzęduje u nas Szymek. On zajmuje się u nas tutaj elektromechaniką, tuningiem i tym podobne. Oraz miejsce, gdzie Robert składa silniki, czyli tak zwaną remontownię. Tutaj mamy, w tym momencie u nas są dwa rozebrane silniki. Mamy silnik 3.0 TFSI V6 oraz V12 z Alpiny. Także tutaj odbywają się prace, gdzie trafiają do nas wasze skrzynie biegów, silniki i tym podobne. Przechodząc dalej w głąb, mamy wulkanizację. Mamy jakby dwa stanowiska wulkanizacyjne. Jedno mamy tu oraz drugie mamy na końcu po prawej stronie, które zaraz pokażemy. Dlaczego rozdzielamy to na dwie części? Rozdzielamy to, ponieważ to mamy do felg stalowych, a tamtą wulkanizację mamy do felg aluminiowych, która jest po prostu bardziej precyzyjna. I jak wspomniałem, tutaj mamy całe zaplecze do felg aluminiowych. Jesteśmy w stanie obsłużyć tak naprawdę od najmniejszego rozmiaru do 26-calowego koła. Posiadamy na wyposażeniu myjnię, gdzie najpierw trafia kółko, tak zwane wasze koło. Ono nam się tutaj myje. Wtedy jesteśmy w stanie przejść sobie do tej sekcji, gdzie zostaje oczyszczone ze starych ciężarków, ze skleju na felgach aluminiowych i potem już po kolei jadąc sobie przez cały proces ściągnięcia opony, założenia nowej oraz wyważenia.
Przechodząc dalej, mamy maszynę do wymiany dynamicznej w oleju w skrzyniach automatycznych. Następnie mamy maszynę do orzeszkowania, czyli niczego innego jak czyszczenia kolektorów dolotowych, całego układu przede wszystkim dolotowego metodą orzeszkowania, czyli metodą łupin, orzechów. Tutaj mamy podnośnik czterokolumnowy, służy nam on również do napraw serwisowych, do napraw bieżących, ale przede wszystkim służy nam on do zbieżności oraz geometrii, którą wykonujemy właśnie na tym podnośniku. Idąc dalej, oczywiście maszyna do wymiany płynu hamulcowego, który również oferujemy w naszej ofercie. Przechodząc dalej na kolejne stanowisko, mamy dwie maszyny. Są to maszyny do obsługi układu klimatyzacji. Mamy maszynę do starego czynnika R134A oraz do nowego czynnika w samochodach chyba po 16-17 roku R14YF. Także jesteśmy w stanie obsłużyć samochody tak naprawdę z każdym gazem. Również oczywiście posiadamy dwie inne myjnie oprócz tej kabinowej. Jest to myjnia kabinowa, lecz otwarta oraz myjnię ultradźwiękową, którą mamy już w innym pomieszczeniu.
Dzień dobry, witam w moim królestwie. Zapraszam. Jesteśmy na hali Alpina Garage Detailing. Miejscu, w którym właściwie kompleksowo zajmiemy się waszym samochodem w kwestii detailingu i wrappingu. A co to tak naprawdę znaczy kompleksowo? To znaczy, że od cyklicznej, regularnej pielęgnacji, powszechnie zwanego mycia samochodu, które u nas jest troszeczkę bardziej skomplikowane, aż po oklejanie. Ale nie tylko oklejanie folią winylową, ale także, a może przede wszystkim folią PPF, czyli zabezpieczającą lakier. I teraz jeszcze możemy to rozwinąć o folię PPF kolorową, czyli jednocześnie zmieniamy lakier, zmieniamy kolor, a zabezpieczamy samochód. Jeżeli chodzi o nasze miejsce, to teraz stoimy na strefie mokrej. Tutaj mamy teoretycznie dwa stanowiska, na których wykonujemy przygotowanie samochodów przed bardziej skomplikowanymi pracami, takimi jak korekty lakierów, aplikacja powłok, no i przede wszystkim właśnie to popularne teraz oklejanie. No i oczywiście cykliczna, regularna pielęgnacja waszych samochodów, czyli mycie wewnątrz, zewnątrz, odświeżanie. To wszystko dzieje się tutaj, na tej hali, która jest no, według mojego uznania niemal idealnie do tego przygotowana. Bezpośrednio samochód wjeżdża przez bramę. Mamy tutaj przygotowane wszystkie narzędzia, podprowadzone powietrze, no, wszystko co potrzebne jest do tego, aby o te wasze samochody jak najbardziej profesjonalnie i sprawnie zadbać. Natomiast cała magia tych prac bardziej skomplikowanych. Rozpoczyna się tutaj na tych dwóch stanowiskach. Mamy dwa miejsca, z czego jedno podzielone jest bardziej na kwestię detailingową, drugie na kwestie wrappingowe. No i tutaj możemy teraz sobie zobaczyć, mamy trójkę, która właśnie jest w trakcie zmiany koloru za pomocą folii PPF. Była szara w Nardo Greyu, będzie w czarnym połysku bez metaliku, czyli można powiedzieć kwintesencja czarnego. I auto myślę, że już pod koniec tygodnia wyjedzie stąd w całkowitej czerni. Nasze miejsce czym się charakteryzuje, bo może nie powiedziałbym wyróżnia, bo po prostu są pewne zasady aplikacji folii, które powinny zostać utrzymane. Miejsce tutaj jest niemalże sterylne, łącznie z tym, że mamy nawet zabezpieczony sufit, żeby żadne paprochy tak zwane, czyli jakiś kurz, drobinki, pyłki nie wpadały nam pod folię i żeby samochód idealnie wyglądał. I to jest właśnie pierwsza strefa. Druga to strefa detailingowa, złożona z świetnie dobranych świateł, które pozwalają nam po pierwsze zobaczyć wszelkie niedoskonałości, a dwa wydobyć tak naprawdę wszystko z tego samochodu, co jest możliwe. No i co najciekawsze, tak naprawdę to tutaj nic nie uniknie, nie zgubi się. Każdy jeden jakiś drobinka, rysa, wszystko pod tym światłem jest tutaj wyciągnięte. Dlatego często paradoksalnie te samochody na zewnątrz wyglądają jeszcze lepiej niż tutaj w naszym świetle, bo ono po prostu ma wyciągnąć każdą niedoskonałość, ale z drugiej strony też pokazać, że samochód jest przygotowany w 100% i no, nic nie umknęło naszej uwadze. Dodatkowo też ta strefa, w której tutaj dokonujemy tych ostatecznych właśnie prac detailingowych, czyli aplikujemy powłoki, bo w moim mniemaniu miejsce do aplikacji powłok musi być równie dobrze przygotowane jak do klejenia. Musi być czysto, sucho, odpowiednia wilgotność, prawie że sterylne laboratoryjne warunki. To jest też miejsce, z którego ostatecznie i finalnie odbieracie swój samochód i wyjeżdżacie nim. I to tutaj dokonujemy prezentacji tego, co z waszym autem dokonaliśmy. Z mojej strony to właściwie tyle.
Słuchajcie, jesteśmy właśnie na hamowni, czyli w miejsce, które kojarzy się ludziom głównie z pomiarem mocy, ze zwiększaniem mocy, później kolejnym pomiarem po zwiększeniu mocy, ale tak naprawdę jest to miejsce, w którym nie tylko zwiększamy moc, sprawdzamy osiągi naszych samochodów, ale takie osoby jak ja, czyli diagności, w tym oto miejscu są w stanie tak naprawdę rozwinąć skrzydła, czyli jeżeli mamy problemy z samochodem, które pojawiają się w czasie jazdy, przy dużych obciążeniach, to to miejsce, oprócz tego, że właśnie możemy podnieść moc w waszym samochodzie, czy ją zweryfikować, jesteśmy w stanie też zweryfikować kondycję samochodu nie tylko pod względem mocy, ale też pomiaru parametrów, weryfikacji tego, co się dzieje w waszych samochodach w czasie jazdy.
Jest to miejsce, które daje nam ogromne możliwości, dzięki czemu też nasza diagnostyka i nasze naprawy są skuteczniejsze. Przebieg takiej diagnostyki albo pomiaru mocy wygląda w następujący sposób. Wjeżdżamy, przetaczamy samochód na rolkach, ustawiamy go, żeby sobie stał prosto w osi hamowni. Zapinamy go z tyłu jak najefektywniej. Najczęściej jest to wkrętka. Ja często stosuję jeszcze jakieś dodatkowe punkty stałe, które jakby nadają się do tego w ramach bezpieczeństwa, bo pewnie wielu Was widziało różne sytuacje z hamowni. Z przodu krzyżujemy samochód, czasami możemy go spiąć z przodu również do tyłu. Następnie wpisujemy rozmiar opon, żeby nasza hamownia wiedziała, jakie mamy straty, rodzaj skrzyni biegów. Możemy podać wszystkie informacje związane z opływem z wartościami, które wskazują jakby na opływowość naszego samochodu, ale to jest potrzebne tylko i wyłącznie do testu drogowego, który symuluje nam jazdę drogową. No i po wpisaniu tych wszystkich wartości na naszym wyświetlaczu klikamy, kolokwialnie mówiąc, start. Na określonym biegu, w zależności od mocy samochodu, rozpędzamy go w takim maksymalnym zakresie obrotów, żeby mieć jak najszersze spojrzenie na to, co się dzieje w naszym samochodzie. Po pomiarze naszego samochodu rozpinamy go, blokujemy hamulce w naszej hamowni. Samochodem można wyjechać. Tutaj mamy efekt naszego pomiaru, czyli na dole mamy linię mocy samochodu, u góry mamy linię momentu. To jest akurat wykres z innego samochodu, ponieważ ten samochód dopiero będzie wjeżdżał na hamownię, będzie hamowany, tylko jeszcze w międzyczasie będziemy robić diagnostykę. Robimy to zawsze przed pomiarem, żeby zobaczyć, czy nie ma jakichś kluczowych, jakichś ważnych błędów, komunikatów, które mogłyby świadczyć o tym, że na naszej hamowni coś się wydarzy. Dlatego przed nami diagnostyka, później zapinamy, no i mierzymy.